Największą radością jest to, że mam zdecydowanie lepszy kontakt ze sobą, ze swoim wewnętrznym dzieckiem, ze, swo- ze swoją tą istotą, która jaźnią, jak to duszą, nie wiem, można to nazywać jak się chce. Z tym moim, ale tu ja użyję mojego wewnętrznego dziecka, bo, bo to jest ta, ta jakaś taka moja niewinność, która, która z czasem cichła i, i gdzieś jej głos, niewinność, prawdziwość, autentyczność, czystość, ta, ta kreatywność, to wszystko, to wszystko z czasem i z różnymi wydarzeniami to było zakrywane. O, ta moja część była odpychana, chowana, ukrywana, zupełnie zapominana. Świadomie bądź nie, ale, ale to taki był proces. Natomiast, natomiast źle mi się bardzo z tym żyło. Źle mi się żyło z takim ciągłym gdzieś tam wołaniem w środku mnie, że wołaniem w środku mnie, że, że ja jestem, uznaj mnie, zauważ. I te sesje bardzo zbliżyły mnie do siebie. To jest wielka sprawa. Ja po prostu odzyskałam wewnętrzny spokój. Ja jestem spokojną osobą. Ja teraz, ja teraz nie muszę się już tak cisnąć, denerwować, wszystko dociekać, czy też upierać się przy czymś. Ja mam luz, bo ja mam siebie. Stosowałam przeróżne metody, różne sposoby, afirmacje, medytacje, książki, wykłady, medytacje prowadzone, ale czy, czy też, czy też mantry. No ale tutaj mam, mam wszystko w jednym, mam wszystko w jednym pakiecie i to jest, i to jest fenomenalne, że to oddziaływuje na mnie naraz, ma jakby największą siłę, siłę rażenia. Jestem wie-, bardzo wdzięczna Ci za to, że, że nam to przybliżasz po polsku, że prowadzisz to tak fajnie, bo, <clears throat> no bo wreszcie jest coś, co jest skuteczne. Tak, jest, nareszcie, mam to. Ktoś się, ktoś ma coś kompleksowego, co pozwala mi pozbyć się tych wszystkich jakichś, no, tych, tych zablokowań, które się umiejscowiły już w ciele i mogę z tego, mogę to wydobyć z siebie i się tego pozbyć. To dla mnie było niezwykle, no, było dla mnie bezcenne. Uświadomienie sobie, że jestem naprawdę warta tego, żeby odpuścić dotychczasowe niechęci. Że, że to naprawdę nie jest jakiś czy żale, czy, czy poczucia krzywdy, czy, czy, czy zranienia. Że to w ogóle nie jest o tej osobie, która mi coś, wiesz, tam zrobiła, jak ja to odebrałam, skrzywdziła mnie w jakiś sposób, że to jest wszystko o mnie, że jeżeli ja, że ja mam prawo dać sobie tę łaskę, żeby już zostawić, odpuścić, zapomnieć, e, puścić wolno tą osobę i siebie, przede wszystkim swoje przy spętanie z tą osobą, e, które sprawia mi wyłącznie ból. Nie? Więc to takie, e, to niezwykle przyjemne i że, bo gdzieś ja to wszystko wiedziałam, ale tak nie do końca mi to docierało, a tutaj to tak trafiło w punkt, żebym ja sobie to, to dała, że jestem tego warta.